A dzisiaj gościnnie, proszę Państwa, za kierownicą kolega Jacek. Ten od czerwonego malucha. I nie tylko zresztą. Jak wrażenia, Jacek?
Super.
Superowo, nie? No nie rozpoznają wozu chyba i nie wpuszczają. Chodź, Tina, Tina, chodź. No chodź tu, obudzie, chodź. A tak kończymy dzień z Oldsmobilem. Został zaparkowany pod lampami. A w ogóle to mamy naprawione oświetlenie dzięki koledze Bartkowi.
Tata, już idziemy.
Idziemy. <clears throat> A gdzie mama?
Tam siedzi.
No to cyk, do mamy. Atakujemy. Kto pierwszy do mamy? Ogień!